Chodzi lisowa w koło drogi, ma dwie ręce oraz nogi. Od dłuższego czasu panuje nowy zwyczaj w telewizyjnych wiadomościach w T V P jeden. Chodzi o chodzenie prowadzących po studiu w trakcie programu i zastanawiam się, o co im chodzi. Bo oboje Lis i Kraśko, zagospodarowując przestrzeń im daną, miotają się po studiu, miotu, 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 jak kandydatka na asystentkę po pokoju sejmowym Leppera albo fetyszysta na stoisku z bielizną damską podczas wyprzedaży. Kiedyś Jerzy Połomski w jednym telewizyjnym klipie z lat siedemdziesiątych, wychodząc w studiu z zadyndających takich blaszanych taśm po kapslach na mleko i śmietanę, tak to robił. Dziewczyny, kochajcie nas! Prawda? I, i, i ten, i, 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 i on tak prawą nogą gwałtownie na, na ajcie nas, tak wchodził, wkraczał na scenę. I ci z wiadomości też tak. Dobry wieczór państwu, tu wiadomość i na państwu krok do przodu. Może chodzi o to, że te pląsy prowadzących wprowadzają taki frywolny rozgardiaż w studiu, co służy odwróceniu uwagi widza od przekazywanych informacji, głównie, przyznajmy, o wojnie i innych nieszczęśliwych tragediach, jak na przykład konferencje prasowe polityków. Może też telewizja publiczna pozwoliła prezenterom wiadomości chodzić, żeby pokazać, że w przeciwieństwie do prezenterów innych stacji, ci z publicznej telewizji są na chodzie. W każdym razie zamiast poważnego dziennika mamy taniec z wiadomościami, konkretnie chodzony. I na końcu powinna być jeszcze informacja. Wiadomości wychodził Kraśko. Z tym, że takie chodzenie po studiu to jest kuszenie losu, bo rachunek prawdopodobieństwa i statystyka wyraźnie wskazują, że wcześniej czy później któreś się wywali. I bądźmy uczciwi, wszyscy na to czekamy.